Dzień dobry Państwu. Za oknami mamy wiosnę, a na światowych rynkach pewną zniżkę, która związana jest zapewne z ogólnoświatową tendencją wyczekiwania wobec tego, co może się stać w następstwie interwencji państw sprzymierzonych w Libii, która kilka dni temu się rozpoczęła i nie pchnęła wbrew wcześniejszym oczekiwaniom cen ropy na wyższe jeszcze poziomy niż te, na których się obecnie znajduje. Mało tego, ropa tanieje o mniej więcej dolara dwa od poniedziałkowych już wyników, a więc jest na poziomie bliskim stu czternastu i pół dolara. Te wyniki utrzymują się jak na razie dosyć konsekwentnie i nic na to nie wskazuje, aby ropa miała zacząć gwałtownie drożeć, jeżeli nie zaczęła już w pierwszych chwilach interwencji aliantów na terenie Libii. Natomiast na świecie jest, jak już zauważyłem, dosyć duży margines wyczekiwania czy jakiegoś rodzaju tendencji niepokoju odnośnie tego, co może się stać oprócz Libii, bowiem mamy do czynienia z poważnymi, a troszeczkę niedocenianymi przez medialne doniesienia problemami w Jemenie, gdzie padają ofiary kolejne protestów tłumionych przez rząd. Mamy także problemy, o których już wspominaliśmy kilkakrotnie, w Bahrajnie, które są nadal niedostrzegane, a są znacznie bardziej niebezpieczne dla światowej stabilności, bowiem Bahrajn znajduje się zaledwie o, o włos niemalże od Arabii Saudyjskiej, światowego lidera wydobycia. Duże znaczenie także dla światowego rynku będzie mieć to, co będzie się w najbliższym czasie działo w Japonii, bowiem Japonia będzie musiała w najbliższym czasie zaimportować potężne ilości paliw, aby odbudować się z dramatycznych konsekwencji tsunami i trzęsienia ziemi, jakie ją nawiedziło. To też może to w najbliższym czasie powodować przynajmniej częściowe zwyżki cen paliw, jednak stabilizacja sytuacji w Libii, jeżeli takowa będzie następować, może powodować jakiś rodzaj uspokajania, a więc te, te zwyżki będą troszeczkę łagodzone. Zresztą wczoraj usłyszeliśmy także od analityków amerykańskich sugestie odnośnie tego, ile tak naprawdę w cenie baryłki ropy jest obaw czy spekulacji. Jest to mniej więcej około piętnasto-dwudziestodolarowy poziom przeznaczony, jeżeli możemy tak powiedzieć, na ryzyko w cenie ropy, a więc jeżeli y, sytuacja na Bliskim Wschodzie czy w Północnej Afryce uległaby pewnemu jakiemuś uspokojeniu, mielibyśmy te ceny y, zapewne o te piętnaście dolarów niższe, a więc y, cena ropy byłaby poniżej stu dolarów, tak jak była jeszcze kilka tygodni temu. Natomiast co do polskiego rynku, cały czas jesteśmy jeszcze ofiarami wysokich cen na świecie i te ceny nie zamierzają w najbliższym czasie maleć. Jeżeli maleć zaczną, to będą maleć bardzo stopniowo, natomiast w najbliższym, w najbliższych dniach trudno się jeszcze tego spodziewać, bowiem yy, no, ceny w hurcie cały czas są bardzo wysokie, marże na stacjach są stosunkowo niskie, więc nawet jeżeli w hurcie mielibyśmy do czynienia yy, z poważnymi obniżkami, to stacje yy, będą troszeczkę zwlekać z wprowadzeniem ich yy, na stacyjne pylony, ażeby w jakiś sposób zrekompensować sobie okres niskich marż.